Witam serdecznie. Dzisiaj mamy odpoczynek od gołębi w relaks rybki. Z młodym jesteśmy i jeszcze z kolego Cukierkiem na rybeczkach.
Witam, witam.
Tak to wygląda. Tu nasze sprzęty. Mamy chyba dwa, cztery, pięć, sześć, osiem wędek.
I dwa spinningi.
Jak na razie szczupaczek taki na spinning około czterdzieści centymetrów i okonki takie do dwudziestu, dwa na spławik, na czerwonego robaka. No i poza tym cisza. Cisza na razie. Nic nie bierze. Chodzić chodzą, ale na razie jest spokój, cisza.
Na metodzie były kilka dziuplin takich niedużych, ale no niby coś się kręci, tak nie do końca jakby. Dziwnie jest, no.
No.
Kiepsko.
Ja jako jestem pierwszy raz na tym łowisku, ale młody był, ile było jeszcze czasu temu? Ze dwa tygodnie? Trzy?
Dwa, trzy tygodnie.
Trzy tygodnie temu to złapał trzy liny, tak?
Trzy liny były z kolegami i y, szczupak czterdzieści osiem, y, okoń też dwadzieścia, no i y, amur osiemdziesiąt centymetrów sześć kilo, więc taki już fajny tutaj.
To już było co holować. Ogólnie są ryby tutaj bardzo duże. Z tego, z tego co wiem.
Karpie po jedenaście kilo, po dziesięć. Koi są też karpie, y, liny właśnie duże. Ja miałem też lina około pięćdziesiąt centymetrów, ale niestety przy brzegu samym y, spiął mi się.
No, ale przynajmniej jest jakaś zabawa.
Odpoczynek.
Posiedzieć, odpoczynek. Później jeszcze wrzucimy yy, tego szczupaczka, zdjęcie urobiłem.
Amura też mogę wstawić. Wszystko ten pokażemy.
No, no jest ciekawie.
Jeśli coś jeszcze złapiemy, to możemy dograć, dogramy to.
Dogramy albo lub zdjęcie wrzucimy.
Tak.
Zobaczymy. No tutaj jest spławiczek. Gdzie to jest? Kur...
W lewo, lewo, prawo, prawo.
O, jest. Kiepsko widać. Bija lustro wody. O tutaj. Nie ma czego na tym telefonie tak kiepsko widać, wiesz?
Też nie wiem.
Może coś jest, jakieś ustawienia złe.
Tam stoi. No mniejsza z tym. Spory ten stawik jest. Pewnie ponad hektar. To już można połapać. Z tamtej strony takie rurki leżą. Od fontanny. I tam właśnie złapałem tego szczupaczka. Ale myślałem, że coś większy i tam pod krzaczkiem, bo tam pod krzakami też miałem uderzenia, ale to chyba taki okoń był większy, ale nie, nie, nie zaciąłem. I to tyle, no. Wieczorem pewnie coś tam poganiamy, no ale powiem wam, e, co jeszcze ciekawe, co mówiłem, że były te siedem ciemnych, tych na czarnych, na czarnych stemplach, to powiem wam, że wróciły na metę. Trzy sztuki. Miały tak ogólnie w linii prostej tak pi razy drzwi z około dziesięć kilometrów. Przez las cały czas. Ale, ale ten, ale poszły do właściciela. To powiem wam, że nie są złe. O, młody będzie, idzie na, na spinning porzucać. Zobaczymy. Na razie cisza jest, kurde. O, tam idą chyba podnęcać, co?
No, będę robić tę wywózkę pewnie.
No jaką wywózkę?
Znaczy chodzi, że tam zostawię zestaw, jako zarzucę zestaw i tam podrzucę. Zanętę. O to mi chodzi. Tak zwaną ręczną wywózkę.
No. Tam kolega łapie daleko. Jest spławik. No dobra. Co będziemy tu smęcić? Pozdrawiam wszystkich serdecznie oglądających. Dzisiaj trochę taki nietypowy będzie filmik, ale coś, jakieś zmiany muszą być. Nie cały czas gołębie i gołębie.
No jeszcze raz pozdrawiamy serdecznie i do następnego filmu.
Do następnego.
Trzymajcie się. Jak coś złapiemy, jakieś rybki, to wrzucimy zdjęcia.
Jeszcze dostawimy do tego nagrania.
Zobaczymy. Dobra. Hej, strzałka.
Do następnego. Cześć.